Siema, z tej strony Kiecol, a to jest czwarty odcinek Let's Play na kółkach z Call of Duty. No, Let's Play na kółkach, się pytacie, czemu Let's Play na kółkach? No bo z Jarusiem mamy taką, nie chcieliśmy sobie dwóch serii wymyślać. Będą obie takie jakby moja i jego na kółkach. I dzisiaj sobie porozmawiamy o temacie, o którym chyba nie wspominałem ostatnio. Chyba, ale może wspominałem, ale nie tak, kurwa, no szeroko, nie? O tam, jakby to tam nazwać, nie? Teraz trzeba zajebać tych chuji. No i pytacie się w komentarzach o możliwość zagrania ze mną, tak? Na razie robimy serwera w CS-ie. Będą informacje w razie czego na Facebooku, tam na YouTubie, gdzie będziecie chcieli, to znaczy gdzie będziecie chcieli, ogólnie będą informacje, tak? Co do... Kto będzie chciał, to zagra. To będzie no Steam, czyli tam nie będziecie musieli mieć... Kurwa mać, wyjebał auto. Nie będziecie musieli mieć Steama, żeby zagrać. Lajtowo, nie? Nie macie, no to se pykacie. I no, poszerzymy potem może na więcej serwerów, na więcej tych modyfikacji, tam kod, kurwa, srot. Ja się za bardzo na tym nie znam. Co tam jeszcze chciałem powiedzieć? Jak się to skończy, trzeba wykminić jakiś serwer do koda oczywiście, żeby mógł z wami zagrać na multi. No i zobaczymy, kto jest lepszy. Oczywiście ja jestem lepszy. No to kurwa mać. To miało narcystycznie brzmieć, ale słabo to wyszło. I sprawa teraz o jednej pani. Takiej rudej, brzydkiej, kurwa, włosy ma ścięte na krótko. Domyślacie się, o kogo chodzi. Kiedyś tam, a tam filmiki z Metina nagrywa, temu dupę liza, temu dupę liza, tamtemu dupę liza. Jeszcze od jednego kał na języku czuję. Taki, wiecie, lizusek, nie? Przyszło co do czego, a pokłóciła się z koleżanką. Pokłóciła się z koleżanką i oczywiście, tak jak kiedyś z chłopakiem, wrzuciła wszystko do internetu. A wrzuciła wszystko do internetu i słabo poszło i to się na niej odbiło, no to kurwa zaczęły się robić kanały. Kanały typu Furiatka SPG, na które nie polecam wchodzić, a jak wchodzicie, to minusujcie filmiki. Funky Sranki, nie mylić z Funky Chunky, które Szykanują, obrażają, gnębią osobę, po prostu dążą do tego, żeby wykończyć kogoś psychicznie, tak? Słabo się to trochę udaje, bo rozmawiam trochę z tą poszkodowaną osobą. No ale sam fakt, że upublicznianie zdjęć takich główien, rozmawianie o życiu prywatnym, wciąganie tego na YouTube'a i wszystko ta pani, jak ją to, pani Banshee Mail, dobrze gadam? Pewnie źle, ale jest taka kategoria na pornosach, co laski z kutasami są i tak ją nazwali, Banshee Mail. I tak to przeczytałem na YouTubie, także w pełni się z tym zgadzam i chciałem tylko dodać, że ta pani ma nierówno pod sufitem. No wiecie, jest takie przysłowie, ja to nawet wspomniałem wczoraj, baba bez bolca dostaje pierdolca. Także piszę do tej pani Shimel czy Szemale, chuj wie jak, no nie rucha się wcale, jeden chuj, wchodzę teraz tutaj, kurwa, mam nadzieję, że mnie nie zabiją. No i dobra, włączamy sobie gogle swoje, pro, taki stolik. No i piszę, żeby usunęła te kanały na YouTubie, no bo po prostu, jak ona by się czuła, jakby takie coś było, no po prostu nie lubię takiego czegoś, nie jestem po żadnej stronie, tylko nie lubię kurwa takiego czegoś, jakbyście się czuli, jakby wasza morda była na YouTubie i obrażali was od chujów, cwelów, tam dziwek, czy coś takiego. Sorry za wulgi, ale no tak jest i no to piszę, nie? Usuń te dwa kanały, chuj. Te kanały nie moje, nie? Ja udaję głupiego, no dobra, jak nie twoje, ale mają zniknąć do jutra, nie? Bo się wkurwię, a jak ja się wkurwię, chuju jeby, kurwa ziomka mi prawie zabił, a go nie widziałem. Jak ja się wkurwię, no to na przykład mogę pominąć takiego Mohameda Ali Achcza. No i <coughs> kurwa, chory jestem trochę. To są te zabawy w śniegu. No dobra, nie bawiłem się w śniegu, bo nie mam z kim niestety. No i kurwa za chwilę pisze jakiś z jakże męskim nickiem osobnik Fufcia, kurwa. W początku, gdy to usłyszałem Fufcia, myślałem, że kurwa jakaś dziewczyna, nie? Potem kurwa Fufcia i to chłopak, to sobie myślę, no kurwa, bo ta jest dziewczyną, robi za chłopaka, no to ten jest chłopakiem i robi za dziewczynę, coś jest kurwa nie tak, nie? Ale chuj. Dobra, wpierdalam się teraz na chatę, teraz się bawimy w Providenta dalej. No i chuj, nie? Ale tu nagle paragrafy wysyłają. Paragraf 190, nie. Tak, paragraf kodeks... Nie, czekaj, paragraf No tam chuj, coś tam, jakiś dział z kodeksu karnego, paragraf pierwszy, 191, paragraf pierwszy. I wsyłają mi to, że szykanowanie, grożenie, zmuszanie do czegoś osób grozi odpowiedzialnością karną do x lat. Ja se kurwa myślę, ty, bo to jest kurwa kasztan. Ty kasztanie zajebany, robisz kurwa takie filmy i ty mi wysyłasz paragraf, że ja mogę iść siedzieć za to, że ci kazałem kurwa usunąć ten kanał, ty kurwa głupi pustaku. No to jest naprawdę, to trzeba mieć najebane we łbie ostro. Nie wiem, czekajcie, może włączę, o patrzcie kurwa, ja z tymi goglami jak ciul oczywiście łaziłem. Światło już włączyli, czekajcie, no gdzieś tu mam zleść. Może tu, tu się nie, dobra. Zejdę tu na dół. No i wysyła mi paragrafy, że ją zmuszam, kurwa, że ja to, że ją szykanuję, że ją obrażam. Napisałem tylko usuń kanały, kurwa, tempaku. A zaś mi wysłał ten fufcia, ten o jakże męskim niku osobnik. No kurwa, ja nie wiem, gdzie mam iść teraz. A dobra, tutaj. Sorry. Sorry, sorry. Gdzie teraz mam iść? A tutaj ich rozkurwić. O, Dragunow! Biorę sobie snajperkę od razu. Którego upierdolić? A nie, to są nasi, kurwa. Aha, dobra. No i chuj. No i co ja tam miałem? Dobra, snajperkę sobie zostawię, przyda się dla mnie. Tu są nasi. No i pisze mi, że ja go obrażam, że ja ten, bo nazwałem go debilem. No to ja mu mówię, kurwa, jak ty mi nie możesz straszyć sądem, ty debilu? Bo ja się tam, czego kurwa mam się bać, no? Coś, jak ktoś tam po angielsku bym to kurwa powiedział, tylko tam nie umiem coś tam, freedom, kurwa, ten, nie, wolność słowa, ale chodzi o to, że on mnie kurwa chce do sądu podać, bo nazwałem go debilem. To ja mu mówię, kurwa, ty debilu chcesz mnie podać do sądu, bo co? Bo cię debilem nazwałem, to tak jakby kurwa nazwać marchewkę kurwa rośliną a bałwana bałwanem, no. Ale no kurwa, czy jest tak? No jest tak, no to trzeba być tępym, tępym kurwa hipokrytą. Robić takie filmy i straszyć kogoś paragrafami, za które można zostać ukaranym. Bo ona za takie paragrafy będzie karana. Ta osoba powiedziała, że na policję się zgłosi, nie dziwię się, sam bym poszedł. Chociaż jestem facetem, ale kurwa, no przecież, no bić takich dzieci nie mam zamiaru, bo jeszcze kurwa sam bym za to odpowiadał, a tak przynajmniej jak stara dostanie wezwanie do sądu matka czy kurwa ojciec, tam chuj wie kto, opiekun, no to kurwa będzie trochę przejebane, już nie będzie komputerka i nie będzie nagrywania Assassin's Creed'a w spódnicy, chociaż kurwa ona nigdy w spódnicy nie była, bo to jest jebana chłopczyca. No i kurwa się trochę wkurwiłem, no. Z Nitro chciałem nagrać audiologa, kurwa i mnie granat rozjebał. Chciałem z Nitro nagrać audiologa na tym. Tylko niestety mama od Nitro rozpierdoliła mu komputer o ścianę. Sorry Nitro, że to mówię, ale niech widzowie wiedzą, że no niestety przyłapała go na takich zbereźnych rzeczach. Zdenerwowała się, że zamiast sobie poszukać dziewczyny, on woli takie strony. Także, no nie dziwię się jej, dobrze postąpiła, ale mnie się już o to, <laughs> kurwa. No i dobra, pierdolę już, nie gadam o niej, bo się zdenerwuję, a mam dzisiaj taki dobry dzień, wstałem prawą nogą, chociaż nie wiem, jak Jaruś ma chyba cały czas neutralne dni, bo on ani lewą, ani prawą nie wstaje, także mam nadzieję, że mnie nie zajebią teraz. Czekajcie, granata im ciepnę. Mąż. Kurwa mać. Ale skąd oni się tu biorą na tych balkonach? Może pranie wieszą? Fuzekle wywieszą na tych linkach. Kurwa, granat wydupiam. Dobra, gdzie teraz? A, dobra, tu jest mój ziomek Eddie. A tu jest mój ziomek Young. Kurwa. No to teraz zadupiam na górę. Tu pewnie ktoś będzie. Ale mam refleks, muszę się tą myszkę ustawić, żeby była... O kurwa, ja go nie wiem. <laughs> Haha! Ja go obtoczyłem, ale śmieszne. No. Kurwa, ziomek, czekaj, ja pierdolę, straszysz mnie, co ty kurwa. A mam tu granat? A nie, dobra, granata ciepnę. O ja ogłuszył mnie ktoś. Kurwa mać, gra zapisana, ale gra zapisana, to powinno się tu wczytać, nie? Jest, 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 dobra. Wbijamy teraz, jesteśmy Navy Seal, super pro żołnierze, wpierdalam się teraz na Afganistan. Fajnie w ogóle są odwzorowani te terroryści, czy co to tam nazwać. Co ja pierdolę, nie no, ja mam czasem takie przebłyski, kurwa, fajne, nie? Dobra, przeskakuję przez okno. Patrzcie, nie umiem. Nie no, muszę się wziąć za siebie, bo już tak przytyłem, że kurwa przez okno się nie umiem zmieścić. Ej, stój ziomek! Stój, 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 stój. Czekaj, położę się. Kurwa mać! Gdzie tu jest? Czekaj, czekajcie, Dragunowa wezmę se.
Kurwa, granat. No wiedziałem, że mnie rozjebie. Teraz muszę. Ała, ale mnie łapsko boli. No, nie orwalenia. Czekajcie, jeszcze się, dobra. Przesyła się film w tym czasie. To Koda będziecie widzieli dzień po GTA, także w tym czasie co teraz przesyła się film na YouTube z GTA. Odcinek według mnie zajebisty. Kurwa, aż 34 minuty ma. Czekajcie, muszę się skryć. Czekajcie, muszę iść tak do ziomków, bo ich opuściłem niechcąco. A tu mam zaś iść? Nie. Jackson, a to jest ten Jackson. Bo tu mam jakaś misja. A gdzie jest ta wyrzutnia? O, tu jakaś blisko. Tu. Kurwa, zaś granata ciepnął. O kurwa, nie widzę tej wyrzutni. O a, tu kurwa dał nie! No. O, a, ha, ha, kurwa, wypierdala już, bo ci... Ten czołg? Ta chyba czołg. Tanki jakie jadą? Kapsko, fuj. Dobra, strzelą se tak. Na razie. Dragunowa. Moż. A, dobra, czekajcie, trzeba przeładować. Kurwa, ta snajpera jest fajna. Jezus. Ale patrzcie, nie da się celownika ten. Jest tam jakiś... No, patrzcie, zmieniam się na to. To jest, kurwa, wygląda, nie wiem. A na drugie piętro ją mam wejść. Kurwa, to możesz hopie, synek, od razu godej, a nie... Czy stoję, jak ciuli się patrzę, a ty się bawisz, nie wiem co. Patrz jak wykurwi! A co ty się, kurwa, w fajerwerki bawisz? A nie. Ja pierdolę! Ale wybuch! Dobra, jak w filmie akcji teraz! Kolejny tank, czołg, chuj wie jak! Miałem kiedyś kolegę, mam dalej kolegę, no. Chodziłem z nim kiedyś do klasy kapcia. Graliśmy w GTA Vice City, nie? Tam był, kurwa, kod na czołg. Tank chyba był. Nie, nie pamiętam tego kodu na czołg. Jeden chuj. Ale on był taki agent, że on na czołg gadał ciąg. Zawsze śmialiśmy się z niego, no. Fajny taki suchar, he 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 he. Kolejny wyjebany, teraz patrzcie, jak ten wydupiał. Znaczy to jest flara jakaś, kurwa, leci. Nie, to z tej rakiety. Dobra.
Ale mam fajnego Dragunowa. Tu mam... Kurwa. Widziałem ostatnio na Sadistiku film, taki Mohamed, coś tam, coś tam. I se normalnie bazukę pucował, bez skojarzeń. No i tam potem wciepnął tą rakietę se sobie, no se tak po śląsku możemy se gadać, ale to tak nie wypada, bo upomniecie mnie, że jestem tempakiem i nie znam ojczystego języka, czyli polskiego. Dobra. I se tam pucował ten komin, to znaczy, co ja gadam, pucował se tą rakietę, wpierdolił se tam do tego RPG, nie? I tak wiecie, przyłożył, nie? I chciał tam strzelić w kogoś, chyba tam jakichś partyzantów, czy nie, on był partyzantem, sorry, on walczył o swój kraj. No i nie mam zamiaru popełnić samobójstwa, jakby coś było. Pozdro dla kumatych. <laughs> No i tak kurwa wycelował, że jak wystrzelił, to mu łeb urwał. Normalnie mu wykurwiło mu łeb, to go aż w kocu normalnie wynosili. Ta mapa jest fajna na multi. Czekajcie, pokażę wam, jak tu na multi zawsze zapierdalałem. Kurwa ma <laughs> koło głowy. A ziomek, kurwa! Czekaj, czekaj, ty we mnie strzelasz, kurwa, misja mom! Czekaj, bo nie strzelaj we mnie. Bo się obraża. Patrzcie, macie tu smoka. A, <laughs> kurwa, chuje się. A sorry, to jest mój! Ja pierdolę, synek. Nie obraź się, mam nadzieję, że twoja baba mnie nie zabije. Jeśli teraz będziesz wojenny kaleka. Kurwa mać. Czekajcie. Kurwa mać! Kurwa mać! Wystarczy, by dobrze, dobra. Elton John. Chuj mnie to obchodzi. Dobra, tu zawsze na multi tam w lewo, tam jest taka szparka, tam w tym budynku. Zawsze wpierdalałem. Granacika się ciepło. Tam pewnie, no dużo osób tam kampiło, czekajcie, tak, ciepna, może granacika, tu od razu granacika ten, smoka, granacik, może coś się kurwi. No ja pierdolę, no, może z tej rakiety mam przykurwić. Nie wiem, a tam są jeszcze jakieś. A to jest nasz, to jest nasz, to są te choby nad... Kurwa, to są te choby nad jeziorem, z której on strzelał. Ja pierdolę granat, nie, ja tej misji nie przejdę dzisiaj. Czekajcie, nie no, trzeba się wziąć za siebie. To jest nasz czołg, nasz tank, ja, czołg nasz. W autobusie będą. Nie ma żadnych. O dobra. Kurwa, kaj ty celujesz? Ty też! A ty ode mnie, dobra. Kurwa mać. Ale mam zeza. Czekajcie, muszę odpocząć, bo za dużo powietrza w płuca nabrałem, aż mu beret z głowy zleciał. O kurwa, sorry, synek, postrzelili cię, miałem cię osłaniać. Patrz, kurwa, strzelał do mnie, perfidny chuj. A, kurwa mać. Strzelę mu przez ścianę.
Czekajcie, smoka ciepnę i wypierdalam. O, uff. Jak na wojnie. A ty, patrzcie, ten Dragunow taki podobny do Kałacha, nie? Dobra. Jaka jesteś? A dobra. To cię ciepna przez to. Za ten leci. Dobra, patrzcie jak w ogniach. To jest w ogniu walki! Tak, ten odcinek powinien się tak nazywać. O, albo się będzie tak nazywał. Zawsze moje odcinki są nazwane, związane z tym, z filmem. Najczęściej jakiś tekst, co powiedziałem w filmie, no, w 90%. A jak... Kurwa mać! Wcale się skupić, to ja pierdolę i was przynudzam! Teraz się wpierdalam na pełnej kurwie. Wjeżdżam z buta na robotę, zakładam komniarę, wypierdalaj. O boże, jeszcze granata się ciepna tu, was zajdę od tyłu. Dobra. O, widzicie, kurwa? Cel osiągnięty, widzisz? Widzisz ty, kurwa, nie wiem, kto jeszcze to obejrzy. Kiedy kolejny? Patrzcie, tu ich wszystkich wykurwiło, już tu nikt nie siedzi. O, tu widzicie, tu albo ktoś kampi, albo tu. Dobra, nikt nie kampi teraz. Lol, tego chyba na multi nie było. Dobra. W razie czego, co ja mam zrobić? Zabezpiecz czołg Abrams, który zniósł działko przeciwlotnicze. Aha, dobra. To takie buty, ziomki. O, ja pierdolę, ktoś mi strzelił. Ja, zaraz wykurwię, nie, nie. Widzimy się, nie, widzimy się, jak będzie kolejny zapis gry, bo mi rozkurwi łeb, naprawdę. Dobra. <clears throat> Sorki. Za drugim razem mi się to udało zrobić, bo za pierwszym oczywiście ciepły mi granata pod nogi. No i co teraz mam? Nie wiem, co teraz mam robić. Sprawa jest taka. Samo mi tam wysłał linka. A dobra, ja do swojej celuję oczywiście. Samo mi wysłał linka do Origina, taki sklep sieciowy typu coś takiego jak Steam, taka platforma tam do gier, nie, że możecie na necie kupić. No i Battlefield 3 tam z jakimiś tam 5 dodatkami, tymi wszystkimi za 150 zł. No i wszystko wypełniał formularz, chcę sobie kupić, żeby wiecie. Bo i samo kupi, wszyscy kupili. No, serię by trzeba było jakąś nagrać, nie taką na singlu, bo to kampanię już robi samo, no to kurwa nie będzie każdy z nas, czyli Shazzy tam, kurwa, i Samu, Benek czy coś, robił kampanię tylko na multi, nie? Byśmy se tam pograli w kilku, coś takiego jak Trollcraft, kurwa mać.
Aha. Dobra. No i wypełniam wszystko ten i brak autoryzacji. Nie pamiętam, już coś tam takiego było, że nie czytało mi mojej karty, bo tam miałem tam przepisać ten kod z karty. Tam z tyłu jest taki trzycyfrowy numer karty i coś tam potwierdzić, nie? Dane tam, no jakieś tam czulstwa, nie? No i coś mi nie działa, nie wiem, z czego to jest, coś tam mi Nitro tłumaczy, że ja mam jakąś inną kartę, nie wiem, ja mam jakąś debetową, a nie coś tam takiego, bo mi mama zakładała konto w zeszłym roku, bo nie mam 18, jak wiecie, dopiero będę miał 20 lipca, no i konto młodzieżowe mi założyła, no i chyba to jest chyba z tego powodu tylko, nie wiem czemu. No będę to musiał jakoś zrobić, albo i samu mi to kupi, a ja mu po prostu przeleję kasę, nie? Pogadać, kurwa, z krzokiem. Chuj mi kupi, no przecież mu płacę za seks, to mnie nie wyrucha teraz. W cudzysłowie, bo to ja go zawsze rucham. Kurwa mać, koło szczewików mi przeleciało, kurwa chciał mi moje glany upierdolić. A tu nóg nie widać, bez jaj. Jarek by się tu nadawał. Na balkonie, kurwa, pranie wieszają, ja tu jestem z ważną misją wywiadowczą. Pytam się, czy wiele ropy mają w kraju. Ło, kurwa, jak zwisają, mi się chyba powiesił za nogi. Oni go powiesili jak świętego Petra do góry nogami. Dobra. Mąż, kalfas, ty też, ja. Ale coś jest kurwa nie tak, że oni cały czas napierdalają. A dobra. Ustaw promień. No coś było nie tak, bo... Ale jak mam ten promień ustawić? Ja, granata ciepnij. A może tak? Granatnika. Jak mam ustawić? Podłóż emiter podczerwieni, aby dać sygnał lotnictwu. No chuj, jak ja mam tu go podłożyć? Kurwa, synek. A, tam, kurwa, ja zapominam cały czas o tym radarze jebanym, nie? To jest, ja jestem ciul, naprawdę. O dobra, tu się świeci, ja... A, kurwa mać. Kurwa! Mać! I co? Zabezpiecz nowy sektor. Ja pierdolę! Ten odcinek będzie miał godzinę, a już nikt go nie będzie oglądał. Jak zawsze, oczywiście. Jak dotrwa ktoś do końca bez przewijania, naprawdę wielkie dzięki. Mam nadzieję, że chociaż ten odcinek będzie miał 100 łapek w górę. To naprawdę motywuje.
A! O czym tu powiedzieć? Wkurwia mnie takie... Ja pierdolę. Rzeczy typu... A, dobra, już się świeci, dobra, czekajcie. KHP mi się odnowi i... Wypierdalam. No, jo, o, masz? Jeszcze nie. Co teraz? O, dobra, teraz mogę się skitrać. Kurwa mnie takie coś, jak ktoś mówi. Dobijemy do 200 łapek w górę, dobijemy, albo kochani widzowie, jak chcecie nowy odcinek, dobijemy do 10 tysięcy łapek w górę. Co wiąże się z łapkami w górę? Łapki w górę nie dają zarobku. Niby tak, bo za łapki się nie ma zarobku. Ale łapki są dla widzów i kto chce, niech da, a jak ja słyszę takie coś, dobijmy do iluś tam łapek albo za ileś łapek będzie nowy odcinek, daj łapkę w dół, bo co dają łapki albo komentarze. Promują film, może większość widzów tam nie ma jakichś tam kanałów, kont, tam filmów nie kręci, widzów nie ma, ale jednak wejdzie ktoś przypadkowy i zobaczy, aha, dobra, złapkował ten film, obczaję co to jest, a dobra, dobra, fajny nawet odcinek, podobał mi się, chuj, napisał, że będzie kolejny odcinek, jak złapkuję, no to złapkuję. I tak to się takie koło Macieja się kręci, czy nie wiem jak to jest koło Macieja, ale dobra, teraz muszę jakaś zadupiać na środek. No i to jest takie wirusowe, i to daje zarobki, bo to daje wyświetlenia, nie? I ja takiego czegoś nie robię, jestem z wami tak szczery. No i tyle, nie? No co tu dużo ukrywać. Takiego czegoś się nie powinno robić i tyle. Dobra, także ja już kończę ten odcinek, bo tu będę się musiał jeszcze rozkurwić z tymi. Także to by było na tyle w czwartym odcinku. Dziękuję, o, patrzcie, widzicie? Nawet się misja skończyła. Dziękuję za oglądanie i no, jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jak nie, dajcie łapkę w dół. Strzałeczka.